Cześć, witam Was serdecznie. Jak przebiega sprawa o rozwód? Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. Ja nazywam się Katarzyna Łukasiewicz, jestem adwokatką i pomagam ludziom sprawnie przejść przez rozwód. Jak przebiega sprawa rozwodowa? W ten sposób, że jedna osoba składa w sądzie pozew o rozwód. Ta osoba, która składa pozew o rozwód, nazywa się powodem. Druga strona będzie stroną pozwaną, więc powód, pozwany. Powód składa pozew o rozwód w sądzie w dwóch egzemplarzach. Dlatego w dwóch egzemplarzach, dlatego dołącza do obydwu egzemplarzy załączniki, dlatego że, że sąd drugi egzemplarz pozwu rozwodowego musi doręczyć pocztą drugiej stronie. I, I to zazwyczaj mniej więcej zajmuje miesiąc czasu, no różnie, w pandemii troszeczkę dłużej. Więc osoba składa pozew o rozwód, sąd doręcza pozwód, powód, pozew o rozwód drugiej stronie sporu sądowego i wyznacza jej zazwyczaj czternaście dni na to, żeby ta osoba złożyła odpowiedź na pozew o rozwód. Te, sąd prosi, żeby taka osoba napisała w odpowiedzi, czy zgadza się z tym, co napisała strona powodowa w pozwie, czy nie. Jeśli nie, no to jakie jest stanowisko tej drugiej strony, czy, czy też żąda rozwodu z winy, tak jak tamta strona, czy bez orzekania o winie, czy zgadza się co do ewentualnych alimentów zawartych w pozwie o rozwód na dzieci, czy na drugiego małżonka, czy zgadza się do tych kontaktów, które tamta strona w pozwie o rozwód wniosła. Więc zadaniem strony pozwanej jest w terminie, który udzielił jej sąd, złożyć odpowiedź na pozew. I tak jak mówię, zazwyczaj jest to termin czternastu dni, jeżeli sprawa jest bardzo skomplikowana, jeżeli jest szereg dokumentacji dowodowej załączonej do pozwu, no to tutaj czasami sąd wyznacza ten termin troszeczkę dłuższy, ale też nie mamy co liczyć na termin dłuższy niż miesiąc, ale to tak jak mówię, to już jest naprawdę wyjątek, standardem jest czternaście dni. W ciągu tych czternastu dni ta strona pozwana musi ten, tą odpowiedź złożyć i również składa ją, uwaga, w dwóch egzemplarzach, czyli odpowiedź wraz z załącznikami i taki, taką, jak to mówi się fachowo, odpis albo kserokopię po prostu odpowiedzi na pozew wraz z załącznikami. Proszę pamiętać o tym, żeby wszystkie dokumenty podpisywać, znaczy wszystkie, pozew czy odpowiedź na pozew, bo to częsty błąd, jeżeli są, strony nie działają przez, przez adwokata, to tutaj te, to jest taki częsty błąd. Więc mamy pozew, mamy zobowiązanie do złożenia odpowiedzi na pozew, mamy złożenie odpowiedzi na pozew i w ten czas sąd wyznacza rozprawę w sprawie rozwodowej. Rozprawa, czyli, czyli po prostu spotkanie się w sądzie. Sąd y, czasami już w tej odpowiedzi na pozew y, do strony pozwanej wpisuje właśnie zobowiązanie do złożenia odpowiedzi na pozew w danym terminie i od razu zaznacza, że uwaga, rozprawa w sprawie odbędzie się dnia takiego i tego, y, takiego o godzinie tej i tej w miejscu takim i takim. Y, Ale czasami sąd czeka dopiero na odpowiedź na pozew i dopiero otrzymając tą odpowiedź na pozew, dopiero wtedy wyznacza termin rozprawy. No oczywiście najlepiej byłoby, tak najszybciej to by było otrzymać od razu tutaj ten termin rozprawy w momencie, kiedy, kiedy sąd już otrzymał tą sprawę, tak, otrzymał pozew i już od razu jak wyznaczy. To jest sytuacja idealna, my nie czekamy. No ale czasami właśnie to przesyłanie tej korespondencji i my musimy poczekać jeszcze chwilę na, na to, że sąd nam da termin rozprawy. No i co się wtedy dzieje? No, przychodzi ten dzień rozprawy, stawiamy się w sądzie, sąd przesłuchuje strony. Kolejność jest taka, że najpierw jest przesłuchiwana strona powodowa, czyli jeszcze raz powtarzam, ta strona, która złożyła pozew, która zainicjowała sprawę sądową. Ta strona jest przesłuchiwana jako pierwsza i zazwyczaj odbywa się to w ten sposób, że pierwsze pytania zadaje sąd tej osobie, później zazwyczaj jeszcze zadaje tej osobie pytania pełnomocnik, jak ma pełnomocnika. Jeśli nie, no to nadchodzi czas na zadawanie pytań przez stronę przeciwną. Czyli taką mamy tą kolejność. Najpierw sąd, później ewentualnie pełnomocnik tej strony i później strona przeciwna, czy z pełnomocnikiem, czy bez. Następnie na środek sali sądowej wychodzi strona pozwana i ona również jest przesłuchiwana i w takiej analogicznej kolejności, czyli najpierw pytania zadaje sąd, później pełnomocnik tej strony ewentualnie i później strony powodowej. Mamy przesłuchane strony, czasami następuje przesłuchanie świadków, jeżeli świadkowie byli powołani przez którąkolwiek ze stron.
i sąd taki dowód dopuścił, no to sąd tego świadka też przesłucha. Jeżeli oczywiście byli świadkowie, to jeszcze tylko zaznaczę, że oni powinni być przesłuchani przed stronami, bo te strony, jest taka zasada, że zeznają jako ostatnie. One zamykają tak naprawdę proces, więc może tak w ten sposób to przedstawię, że jeżeli strony powołały świadków, no to przed nimi będą zeznawać świadkowie, oni opuszczą salę i wtedy nadejdzie czas na przesłuchanie stron procesu. Następnie sąd wydaje wyrok, jeżeli już zakończył postępowanie dowodowe, to sąd wyda wyrok, sąd na chwilę wyprosi strony na korytarz sądowy, po czym nastąpi narada sędziowska. Tutaj jeszcze zaznaczę, że sąd rozwodowy obraduje, w ogóle orzeka w składzie trzech sędziów. Właściwie to jest jeden sędzia jako przewodniczący i dwóch ławników w składzie trzyosobowym, taka jest poprawna tutaj terminologia, skład trzyosobowy, jeden sędzia, dwóch ławników. Następuje właśnie wyproszenie wszystkich uczestników rozprawy z sali sądowej. Następuje tutaj rozmyślenie sądu o, o tym, ta narada sędziowska nad wyrokiem. Następnie strony zostaną poproszone znowu na salę rozpraw. Sąd wyda wyrok. To jest ten moment, kiedy należy stać podczas odczytywania przez sąd wyroku. Sąd następnie poda takie krótkie motywy, czym się kierował przy tym rozwodzie, przy tym, przy tym wyroku, dlaczego w takim, a nie innym kształcie jest ten wyrok. Sąd wtedy nam powie, komu przyznał rację, jeżeli między małżonkami był konflikt, jeżeli nie było zgody co do tego, jak ten rozwód powinien przebiegać, a właściwie jak się powinien zakończyć. Sąd wtedy nam to króciutko wszystko wytłumaczy. I od tego momentu biegnie nam termin na złożenie wniosku o uzasadnienie wyroku. Jeżeli takiego wniosku nie złożymy, w ten czas wyrok uprawomocni się po siedmiu dniach od jego ogłoszenia. Jeżeli którakolwiek ze stron złoży wniosek o uzasadnienie wyroku, to termin ten będziemy liczyć dopiero od momentu, kiedy otrzyma ona to uzasadnienie na piśmie. No i jeżeli się odwoła, no to będziemy mieli sprawę apelacyjną, a jeżeli się nie odwoła, no to mamy koniec, mamy uprawomocnienie się wyroku rozwodowego. To wszystko, co właściwie chciałabym opowiedzieć dzisiaj o tym, jak przebiega sprawa rozwodowa. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do komentowania, zapraszam do subskrypcji i zapraszam do kliknięcia powiadomień. No i dziękuję serdecznie i do usłyszenia.